A z nami Krystian Getinger. Po pierwszym sparingu można powiedzieć, że otworzyłeś konto bramkowe Stali Mielec. Jak ocenisz ten wczorajszy mecz?
No, przeciwnik z Ligi Hiszpańskiej, spodziewaliśmy się, myślę, takiej gry dosyć technicznej. Fajnie całkiem operowali piłką Hiszpanie, więc mogliśmy też parę akcji otworzyć od bramki, ponieważ presowali nas dosyć wysoko. Więc myślę, że to fajnie zagrać z takim zagranicznym rywalem, bo na co dzień takiej możliwości nie mamy. Wiadomo, że każde zwycięstwo cieszy, buduje gdzieś tam zespół i atmosferę, także bardzo się z tego cieszymy. Oczywiście jeszcze dwa spotkania przed nami i też będziemy chcieli do tego podejść, tak by je wygrać.
A ty też udowodniłeś, że forma strzelecka wciąż jeszcze jest i tylko można liczyć na to, że na wiosnę będzie jeszcze lepiej niż na jesieni.
No tak, przy tej bramce akurat chłopacy super wypracowali tą akcję, mi pozostało gdzieś tam domknąć i uderzyć.
Weźmy to, jak tam tęsknisz za kimś bardzo?
Cieszy to, że wpadło do bramki. Tak jak mówisz, fajnie też się cieszę z tego, że w tym sezonie pojawiły się jakieś tam liczby. Mam nadzieję, że jeszcze w drugiej rundzie też coś dołożę, ale tak jak wspomniałem też na wywiadzie innym, że najważniejsze tak naprawdę jest zespół.
Jesteśmy w Hiszpanii. Jak tutaj ocenisz? To już szósty dzień. Wiemy, że dość ciężko. Wczorajszy sparing też na pewno nie był najłatwiejszy dla waszej kondycji i tak dalej. Jak to wygląda zdrowie?
No, przyjechaliśmy na obóz, trenujemy <clears throat> dwa razy dziennie, więc te obciążenia gdzieś się nakładają. Na pewno gdzieś tam pewnie z czasem już będziemy z tych obciążeń schodzić. Tak naprawdę do ligi już zostało niedużo czasu, ale chcemy to wykorzystać tutaj jak najlepiej, bo trzeba przyznać, że warunki są fantastyczne. Boisko jest przygotowane naprawdę wyśmienicie. Szkoda, że po powrocie do Polski niestety będziemy musieli wrócić do tego innego, że tak powiem, trenowania. Mam nadzieję, że pogoda się nam troszkę poprawi i tyle. No a tutaj chcemy to, tak jak mówię, wykorzystać jak najlepiej potrafimy, by po prostu być najlepiej przygotowanym do pierwszego meczu.
Przed nami runda wiosenna. Ostatnie dwie w wykonaniu Stali Mielec nie były najlepsze. Czy liczysz, że ten właśnie obóz i w ogóle wszystkie przygotowania i to, że kadra też została utrzymana z jesieni pozwolą na to, żeby w końcu udowodnić, że na wiosnę Stal Mielec też w piłkę grać potrafi?
No tak, no, trzeba przyznać, że gdzieś ta runda zawsze wiosenna gdzieś punktowo wychodziła nam dużo gorzej. Wiele czynników się pewnie na to złożyło, ale to niekoniecznie chodziło o naszą złą grę, bo uważam, że w wielu spotkaniach graliśmy dobrze, gdzieś tam piłka nie chciała po prostu wpaść do bramki, traciliśmy głupie znowuż bramki w defensywie i później było ciężko gonić wynik i faktycznie ten dorobek punktowy był mizerny. Mam nadzieję, że w końcu gdzieś ta karta się odwróci i teraz na wiosnę zapunktujemy lepiej, by po prostu to utrzymanie, które gdzieś tam jest naszym celem nadrzędnym, by zostało zrealizowane jak najszybciej.
Wiemy, że na obozie będzie jeden dzień wolny. Dzisiaj trener zdecydował, że niedziela wolna. Jakie plany na ten dzień? Co tu planujesz zrobić? Rower, morze, opalanie, czy bardziej...
Nie wiem, nie myśleliśmy jeszcze o tym, bo dzisiaj jest tak naprawdę czwartek, jeszcze do tego czasu, do tego dnia, do tej niedzieli jest jeszcze trochę czasu. Także nie wiem, może jakiś rowerek, może jakiś spacer gdzieś, na pewno jakaś tam troszkę forma odpoczynku, ale myślę, że też jakiejś aktywności nie zaszkodzi.
Krystian, jeszcze też chciałem wrócić do tego, że tak naprawdę zaczynałeś tą przygodę ze Stalą Mielec w czwartej lidze. Dzisiaj jesteśmy na obozie w Hiszpanii. Czy czasem, jak tak się zastanowisz, jak to było, że dokąd doszedłeś tak naprawdę ciężką pracą swoją i całego klubu, że to takie trochę nieprawdopodobne, bo mało takich zawodników jest.
No tak wyszło faktycznie. Marzenia były zawsze, myślę, że każdy jakieś swoje je ma. Udało mi się je zrealizować. Wiadomo, że ktoś na początku mógłby powiedzieć, że to są rzeczy, które nie mogą się wydarzyć, bo klub był na skraju, nawet bym powiedział upadku i myślę, że ciężko było, że ktoś wyrokował, że Stal Mielec może zagrać jeszcze w Ekstraklasie. Nie ukrywam, że też mi było to ciężko uwierzyć, ale gdzieś tam mówię, swoją cierpliwą jakąś tam pracą, gdzieś po cichu liczyłem, wierzyłem, że będzie mi to dane. Oczywiście chciałem to ogólnie dojść do Ekstraklasy tak naprawdę, a największym moim marzeniem byłoby, by zrobić to tutaj ze Stalą w Mielcu. Udało się, no, trzeba się bardzo z tego cieszyć, bo tak jak mówię, no, nie, na początku nie było to łatwe, krok po kroku, sezon po sezonie szliśmy do przodu, wiadomo, były tam po drodze różne rzeczy się wydarzały, że nie było łatwo, gładko i przyjemnie, ale no tak już w piłce gdzieś jest, że czasem troszeczkę cierpliwości w tym wszystkim mimo wszystko trzeba mieć, bo wiadomo, praca pracą, ale i szczęście i cierpliwość to jest też ważną rzeczą i tak jak mówię, cieszę się, że dzisiaj jesteśmy w takim miejscu, jakim jesteśmy.
Dzięki, Krystian, powodzenia w kolejnych treningach i do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję.